Prokuratura Regionalna w Gdańsku, Piąty Wydział, słucham.
Witam, witam serdecznie. Patryk Gliniecki z tej strony. Czy jest pani Agnieszka?
Jest pani Agnieszka.
Ja bym poprosił panią Agnieszkę.
Halo, tak, słucham.
Witam panią bardzo serdecznie.
Witam.
Ja rozmawialiśmy wczoraj w sprawie tej bandyckiej decyzji.
Tak, tak, i że pan będzie, tak? W poniedziałek.
Że pan będę w poniedziałek wzywał policję, tak? I będę chciał zeznać na nagraniu, bo nie będziecie kazać mi zeznać do sfałszowanej sprawy, sfałszowanej przez państwa szefów.
Dobrze. Dobrze. Tak ja przekazywałam, że pan będzie w poniedziałek.
Dobrze. I będzie miał czas, tak?
Nie wiem tego.
No to proszę to potwierdzić, no bo to bardzo ważne, żebym miał ten czas, bo za chwilę, bo za każdym razem jak pani mi przekazywała informację od niego przez ten cały tydzień, to zawsze pani wspominała, że jest zajęty. To żeby on nie był zajęty. Bo to jest ważne, no bo jak będę wzywał policję, no to dobrze, to ja zadzwonię.
Dobrze, ja mu przekażę, to proszę przedzwonić koło 14, tak?
Nie ma problemu.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Prokuratura Regionalna w Gdańsku, Piąty Wydział, słucham.
Witam, Patryk Gliniecki z tej strony. Pani Agnieszka jeszcze dalej rozmawia?
Serdecznie. Tak, natomiast, że tak powiem, przekazała mi w międzyczasie, że naczelnik stwierdził, że podjął decyzję, że nie będzie z panem rozmawiał.
Ale to nie jest jego decyzja. Ja będę wzywał policję. On dopuścił się przestępstwa. Ja się nie dziwię, że on nie chce ze mną rozmawiać, proszę pana. No jak będzie się szło do więzienia, no to żaden prokurator nie chce ze mną rozmawiać. A to nie jest jego decyzja. I zresztą on nie jest od tego, żeby ze mną porozmawiać, tylko miał wyznaczyć nagrywane zeznania. On by wyznaczył nagrywane zeznania, wie pan kiedy? Jakbyście mi podłożyli w tamten weekend dowody. Wtedy to by wystawił. Niech on śmieszny nie będzie. Proszę mu to przekazać, że on nie jest tutaj od rozmowy, tylko mieli dokładnie termin wyznaczyć w państwa prokuraturze. On sobie wysłał to do Tucholi, bo chyba wniosek też jest sfałszowany z tego względu, że no nie wiem, no jak mógł pójść do sfałszowanej sprawy wniosek. Ja nie będę składał zeznań do sfałszowanej sprawy, to jest jakiś kuriozum. Niech ten człowiek naprawdę pomyśli pierw, a nie powie, że on nie chce ze mną rozmawiać. Bo to nie jest, teraz nie chodzi o to, czy on chce, czy nie chce. To trzeba było mi nie rujnować życia, trzeba było zamknąć ludzi odpowiedzialnych za wyłudzenia tego, kto współpracował z Remigiuszem w maju 2021 roku. A mi teraz zrujnowali, to oni nie chcą teraz rozmawiać. To jest dziecinada. Proszę mu to przekazać. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Proszę bardzo, do widzenia.